Moi kochani, jeśli dobrze pamiętacie, to dokładnie miesiąc temu, 30 lipca, była ta sama Ewangelia co dzisiaj. Tylko że ze świętego Mateusza. A dziś czytamy Ewangelię według świętego Łukasza, który w tym przyjściu Pana Jezusa do swojego rodzinnego Nazaretu dodaje dodatkowy fragment. Pan Jezus wchodzi do synagogi i odczytuje bardzo konkretny fragment z księgi proroka Izajasza. Miesiąc temu mówiłem wam, że trochę nam pewnie czasem grozi taka postawa mieszkańców Nazaretu, którzy uważali Pana Jezusa za kogoś znanego, niemożliwe, żeby On był kimś takim bardzo wyjątkowym. I jeżeli codziennie się modlimy, jeżeli co tydzień chodzimy do kościoła, to czasem możemy mieć takie, wpaść w taką pułapkę, że my już Pana Jezusa dobrze znamy i tak naprawdę wiemy, jaki On jest i nie spodziewamy się wielkich cudów. Nie spodziewamy się niczego niezwykłego po Nim. A tymczasem spotkanie z Bogiem każdego dnia na modlitwie jest jakąś wielką tajemnicą. Ale dzisiaj chciałem wam zwrócić uwagę na coś innego. Ten fragment, który Pan Jezus dzisiaj odczytuje w synagodze, fragment z Księgi Izajasza, który dotyczył Jego posłannictwa, on tak naprawdę dotyczy ciebie, dotyczy każdego z nas. I to jest coś niesamowitego. Zobaczcie, co Pan Jezus czyta. Czyta te słowa. Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił, posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim, bym więźniom głosił wolność, niewidomym przejrzenie, abym wyzwalał wszystkich uciśnionych i żebym ogłaszał rok łaski Pana. Słuchajcie, dla każdego z nas to się zaczęło we Chrzcie Świętym. We Chrzcie Świętym Duch Święty zstąpił na nas. We Chrzcie Świętym zostaliśmy namaszczeni i posłani w mocy Ducha Świętego. Co to znaczy, że jesteśmy ochrzczeni? To znaczy, że Bóg zamieszkał w nas z takim pragnieniem, żeby każdego z nas uczynić na wzór swojego Syna. Żeby każdy z nas niejako stał się drugim Chrystusem na tym świecie. Bóg, to jest niezwykłe, że Pan Bóg chce dzielić się radością zbawiania świata, że nie chce wszystkiego robić samemu. I każdy z nas został napełniony Jego mocą, mocą Jego miłości. Zostaliśmy namaszczeni Duchem Świętym. Duch Święty jest w nas. Jesteśmy posłani do ubogich, aby im głosić dobrą nowinę, do tych, którzy często są pozbawieni ważnych rzeczy. Jesteśmy posłani po to, żeby głosić światu, że to, co tutaj na tej ziemi spotykamy, nie jest wszystkim, że my idziemy do życia wiecznego, do Ojczyzny Niebieskiej.
Jesteśmy posłani do ludzi, żeby wyzwalać uwięzionych, zwłaszcza tych, którzy są uwięzieni przez zło, przez grzech, żeby przywracać wzrok niewidomym. Ślepota w Biblii to przede wszystkim nieznajomość Boga, życie takie, jakby Boga nie było. To jest życie bardzo smutne. I każdemu z nas Pan Jezus postawi na drodze ludzi, wobec których to zadanie będzie trzeba spełnić. To jest najlepsza, najwspanialsza misja naszego życia. To jest najgłębszy sens naszego życia. Właśnie we Chrzcie Świętym. On został dany każdemu z nas. Ja myślę, że dzisiaj naprawdę jest taki moment, kiedy możemy się pomodlić: Panie Jezu, nie pozwól, żebym się tym nie przejął. Nie pozwól, żebym się nie zachwycił tą misją, którą mi dajesz, takim uczestniczeniem w Twojej misji zbawiania świata. To jest radość i zadanie, które przewyższa wszelkie radości, które możemy mieć, nie wiem, z poznawania ciekawych ludzi, z jakiejś, nie wiem, kariery, podróży. To jest wszystko bardzo piękne, ale nic nie jest tak pasjonujące, jak uczestniczenie w misji Pana Jezusa, w misji ratowania ludzi dla nieba.